Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale, powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo, skierowane do nas z głębi Jego serca i posłuchaj dziś tych słów. A gdy słońce zachodziło, wszyscy, którzy mieli u siebie chorych, złożonych różnymi chorobami, przyprowadzali ich do Niego. On zaś kładł na każdego z nich ręce i uzdrawiał ich. W czterech Ewangeliach znajdziesz dziewiętnaście przypadków pojedynczych uzdrowień w służbie Jezusa. Oczywiście Jezus czynił wiele znaków i cudów i czytamy, że uzdrawiał rzesze i tłumy. O tym mówią cztery Ewangelie. Jednak znajdziesz tam dziewiętnaście pojedynczych uzdrowień, historii uzdrowień, które wydarzyły się jeden na jeden. A do dwunastu z tych dziewiętnastu przypadków Jezus powiedział, Jezus powiedział, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Tak więc prawie siedemdziesiąt procent ludzi uzdrowionych przez Jezusa, bądź jeśli wolisz dwie trzecie, albo po prostu większość, nie usłyszało z Jego ust, idź, moja wiara cię uzdrowiła, bądź idź, moja modlitwa cię uzdrowiła, ale idź, twoja wiara uzdrowiła, uleczyła cię. No takie są fakty, czy to się komuś podoba, czy nie. Więc nakładanie rąk to główny sposób, w jaki Bóg uzdrawiał w służbie Jezusa, Kościoła kiedyś, jak i dziś. I według Ewangelii Marka, Marka Ewangelisty, ostatnie słowa Jezusa, jakie wypowiedział na ziemi, brzmiały: ci, którzy wierzą, na chorych ręce kłaść będą, a ci wyzdrowieją. Więc jeśli jesteś dziś chory, znajdź wierzącego, który wierzy w te słowa, który nałoży na ciebie ręce w imieniu Jezusa i wtedy od razu powiedz: ja wierzę, że otrzymuję uzdrowienie teraz. Dziękuję Ci, Panie, za uzdrowienie mnie w imieniu Jezusa. I wiesz co? Wtedy, wtedy wyzdrowiejesz. I chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.